Co się wydarzyło?
Zaatakował nas grad.
Gdzie my jesteśmy w ogóle, ty?
Nie wiem.
Lena też kurtkę. Jesteście? Jedziemy sobie... Czym to jest, Lena?
E, Piotruś Pan. Statek, statek Piotrusia Pana.
Piotruś Pan? Statek Piotrusia Pana i chata Piotrusia Pana, zobaczcie.
O ja! A teraz czas na labirynt. Chcę tą.
No to chodź.
Albo tamtą.
Pobieraj.
Nie wiem.
O! Patrz, jak te lecą.
Lena! Ale fajne!
Fajne.
Fajne, nie?
No.
Są tam! Zobacz, żyrafy i myszki i renifer, widzisz? Ale super. Gdzie oni już poszli? Boże kochany. I nie poczeka, nie? Leci po prostu.
Czy ty jako dziecko marzyłaś o Disneylandzie?
Jako stara też.
<laughs> Ja idę głównym wejściem.
Już! Idę.
Patrz. Chodź blisko. Słuchaj. Śpią, no to jest królewna yy, Słońca Królowa.
Piękny zamek, co? No to mi się, Lena, to jest top of the top, nie? To jest super. Pięknie to wygląda. Teraz po zamku idziemy na drugi park?
Tak. Ale ślicznie.
Tak, Walt Disney Studios.
Kurczę, ale jak przeszliśmy sobie na spokojnie w sumie, nie zrobiliśmy tylko tej atrakcji, co to było?
A bo ona się zepsuła.
Indiana Jones.
Tak, ale wrócimy do niej, nie?
Z tych takich, wiesz, najfajniejszych jak gdyby, nie? Ale zrobiliśmy jakieś filiżanki fajne były.
Tak. Też były fajne, no. Chociaż na razie dla mnie pierwsza chyba wygrywa, wiecie, te Star Warsy.
Te Star Warsy były kozackie.
<laughs> Tak, były super. Czy idziemy tutaj? Pająki!
D'où puises-tu ta force intérieure? De ta famille. I knew it! You are very worthy, Paragon. Ton exemplarité est digne de ma confiance. Peuple du Midgard, vous pouvez l'encourager, elle a bien mérité.
Oh, you are all so dramatic. Wow. All right, Gilmere, one more chance. Don't disappoint me. Do you pledge your allegiance to me, Loki? Yes or absolutely yes? Very good, very good.
No, zwaai maar even naar hem.
<laughs> Po sześćdziesięciu godzinach w Disneylandzie.
Już nie chcę.
<laughs>
Już mam dosyć. Już te dziewuchy same.
Ale jeszcze Avengers oblecimy. Jest moc, jest siła, jest moc.
Słyszysz tą muzykę, mamo?
Słyszę.
Już mam dosyć. Fajny Disneyland.
Ja jeszcze nie wiem, ja jeszcze nie wiem, wiesz, na razie winda mnie zabiła, zobaczymy dalej, nie? Zobaczymy, idziemy na hardcore.
Patrz to. Ja chcę, ja chcę poznać księżniczkę.
Ja też.
Kubusia Puchatka polubiłem.
Mhm.
Tak, to u ciebie też tak lata?
Tak, tak.
Mocno, Lena. Dobra.
No lata, lata.
Głowę do tyłu. Tu jedziemy. Jedziemy!
Très bien tout le monde, c'est parti. Friday, vas-y. Active les propulseurs zéro gravité.
Vous êtes de retour sur Terre, alors attention à la
Dobra, tam.
<laughs> Jest.
Okej. Ale patrz tu tą ścianę. Widzisz? A tam jest ta historia. Chodźcie, wejdziemy na to. Ale to będzie chwilkę i to będzie wolniejsze, jak to ze samym jest. Ale wysokie. Sprawdź, czy działa. Trzymaj ten plecak, bo tu będzie wysokie. To było super. A jak wam się podobało? Super było.
Super, super, super. Jechałam do tyłu przez większość atrakcji.
Tak tylko? Tak, tak tylko. O. Twierdzą.
Recrue parachutiste, vous allez savoir ce que c'est d'être lâché depuis le ciel avec un parachute.
Idziemy się na bumerang. A, a to? A może najpierw to, zobaczcie.
Jaki mamy plan? O!
O, jedziemy.
To ruszamy. Ruszamy ze cienkim. O, a cienki jedzie! <laughs> Cienki sobie, cienki sobie tutaj hasa nam. Lena się bała cienkiego. <laughs> Ale faktycznie cienki. Cienki! <laughs> Ręce!
Widziałeś? Cały czas miałam ręce u góry.
No bo to jest to, co ty się akurat nie boisz.
A może to, mamo?
Jak tam?
Now I'm constantly feeling like I'm about to shooting. Thank you very much.
<laughs> Mówiłem ci, Lena, że to nie jest dla takich ludzi jak my. <laughs> Widziałem.
Nie, ani przez chwilę nie wziąłem dachu.
No, widziałem, ale ty akurat tego się nie boisz.
Nie, nie.
To jest...
Nie, dla mnie to jest chłopak, nie?
Tak, ten... Dla ciebie to jest jak jazda windą, nie?
Tak, tak, no.
No, akurat ta. Ale winda już cię zaatakowała, nie?
O, no uwielbiam, a byłam tak zabezpieczona i czułam, ale czułam ten opór, że wiesz, spadam, nie?
<laughs>
A, jesteśmy teraz...
Miasteczko Ratatouille?
Nie, to jest e, Pixar, ale jest Ratatouille. Mapę między.
Wracamy na nas, na tamten park? Powoli? Czy jeszcze coś tutaj mamy? Chodź, zobaczymy mapę.
Ale daj mapę. Dobrze.
To jesteśmy na drugim parku.
Tak.
My jesteśmy teraz na...
Pixar. I tu jest Ratatouille. Tutaj, Place Remy. O, tutaj Ratatouille.
A, Ratatouille, tu jesteśmy.
Tak, tu.
To są jakieś samochody.
Cars, tak, ja bym poszła, ale
Ale jak one znowu są przyczepione do drogi, to ja bym nie chciał.
to jest kolejka.
To jest jakaś kolejka. Ale ty lubisz Carsy, nie?
Ja bardzo lubię Cars.
To może chodź pojedziemy na Carsy. Nie wyrwę ci to.
Hey, thanks for coming, everyone.
Bonjour tout le monde, je m'appelle Sally et je serai votre guide pour
Podejście numer dwa.
Tak. Pierwszym razem była przerwa, więc próbujemy jeszcze raz.
Ręce do góry, Laura! Ręce do góry!
Ale jestem wykończona.
Gdzie my jesteśmy? Daleko jeszcze! No tak! <laughs> Jeszcze daleko jesteśmy! Ten był najlepszy!
Ekstra było! Mamo, co jest?
Ten był najlepszy! Najdłuższy! Najgłośniejszy!
To dymy?
No! Jeszcze szaleję! Dzień nam się powoli kończy. A Laura chce jeszcze ostatniego hardcora.
I na koniec to samo. Jak zaczęliśmy, tak skończymy. Hyperspace.
Parę ten? Parę wniosków z Disneylandu?
Było super.
Tań. Co?
Było, było świetnie. Wiesz, naprawdę. Eee, <laughs> nie wiem, jestem zmęczona, ale jestem szczęśliwa, nie?
To co, Disneyland czy Energylandia?
Jestem... <laughs> Disneyland.
Disneyland, Lena?
Disneyland.
Lauro, Disneyland czy Energylandia?
Mówiłam Disneyland.
Aha, dobra. Eee, dlaczego? O, dla Disneya.
Dla wszystkiego, dla całej otoczki, dla szczegółu, dlatego, że cały ten świat jest zbudowany tak, jakby mnie świat Walta Disneya wciągnął na chwilę na jeden dzień.
Nie. No. Tak.
To było świetne przeżycie, nie?
Naprawdę. Jakbyśmy byli albo w bajce, albo w filmie, nie?
Tak, to no nie da się tego opisać, nie? To było coś niesamowitego. Zresztą dalej jest, bo czekamy na, na zakończenie.
Na zakończenie.
Z przytupem.
Zakończenie tego, tego filmu troszeczkę, nie?
Tak.
Rewelacja, nie?
Jesteśmy zmęczeni, jesteśmy głodni, wykończeni, ale było...
Pieniążki droższe niż Energylandia, ale warto było, nie?
Ale warto było.
Wiadomo, nie będziesz tutaj za często.
Nie. Ale zobaczyć to warto.
No, no. Ogólnie na plus?
Teraz idziemy.
Tak.
Teraz idziemy, wracamy, nie? Na kemping. Lenuś, jak tam?
<laughs> Dobrze.
Marzonko spełnione? Jedno?
Tak, tak.
Jedno z tych marzeń, co miało być?
Ojej, no.
Wieża Eiffla i Disneyland? Można powiedzieć zaliczone, nie?
Dalej nie wierzę, że tu jestem.
Disneyland Paris et National Geographic sont heureux de vous proposer un monde merveilleux.
Dear friends, until your nighttime shows begin, Disneyland Paris and National Geographic are proud to present A Wonderful World.
Notre terre est si belle, protégeons-la. Disneyland Paris et National Geographic vous souhaitent une très belle soirée. Our Earth is so beautiful. Let's protect it. Disneyland Paris and National Geographic wish you a wonderful evening.
Chers amis, nous vous donnons rendez-vous dans quinze minutes pour découvrir notre spectacle Disney Electrical Sky Parade qui sera suivi de Disney Dreams. Merci. Dear friends, in just fifteen minutes, Disney Electrical Sky Parade will begin, followed by Disney Dreams. Thank you.
Co się wydarzyło?
Zaatakował nas grad. Chyba wracamy do domu.
Teraz to fajnie.
Mam kałużę.
Jest pokaz.
Tato?
Co?
Chyba wracamy powoli.
No wracamy, ale nie ma jak.
A nagle się zrobiło strasznie zimno.
No. Ale atak był, co Lena? Przeżyliście coś takiego?
Wielki grad zaczął padać. Zaraz, zaraz.
No, czekajcie. Co masz? Dobro, mam też odzież.
No ty to w ogóle, nie?
Wow.
Jak twoje buty?
Mokre całe. Do, do zera, w kałużę wdepłem jakąś chyba nawet.
Poczekać aż... Ja też. No, bo nagle się zrobiło pełno wody. Zaraz się uspokoi, tutaj jest cieplej. Zobacz, stoi wśród ludzi, więc jest cieplej. I zaraz idziemy, jak tylko przestanie tak lać.
Odwołany ten pokaz, nie? Ty, trochę przestało, chodźcie. Sorry. Sorry. O, sorry, sorry. Okej. Blisko, tu się trzymamy, chodźcie. Jesteście? Tu się trzymamy blisko. Chodźcie, bo może zaraz znowu lunąć. Dobra, i tak mamy mokre buty wszyscy, nie? Nie ma znaczenia, i tak mamy.
Imagination to shine into our hearts.
Ach.
Aujourd'hui, la parade revient. Today, the parade returns.
Ale zimno!
Idziemy.
<laughs> Było zimno, ale polecamy!
Tylko ta pogoda była dziwna dzisiaj, bo
<laughs> Pod koniec.
pod koniec.
Czekaj, bo ja... O! Nic nie widzę.
Trzeba po prawej.
Aha, nic nie widzę. O.
Idziemy, musimy iść.
No dobra, no nie wiem.
Musimy iść, no.
Czekaj, musimy pomyśleć, gdzie kolejne miejsce jest.
Tak.
Dobra, no chodźcie. Gradu nie ma, to idziemy.
Grad znowu.
Nie, grad nie.
Tak.
Nie.
A co to jest? To jest grad. To grad. To grad w głowę dostałam gradem.
Ale mały. Ja.
Jest nad nami wielka burza. Nad nami.
O i teraz grad.
Było fajnie, było bardzo fajnie.
Chodź, Lena, trzymaj się nas, dobra?
Wracamy. Wracamy, mamusia, to. Tak.
Tak, czekaj. Pod dach, pod dach. Wow, wow, wow. Wow.
Nie wypuści nas tędy.
Zobacz tu, woda. Czekamy chwilę.
Nie możemy wyjść.
Zaraz wyjdziemy.
Musimy się przegrupować. I ocenić, poczekaj, tam jest. Jak tu wchodziliśmy, nie? Jak wchodziliśmy, to pod dachem było?
Tak, nie wiem.
Ten, ten, ten wiesz, to Lena, pamiętasz?
Jest samochód? Poczekaj, zaraz.
Jak wchodziliśmy tutaj do Disneylandu, to były te ruchome schody takie, to pod dachem one były, czy nie? Pod dachem, nie? Te ruchome schody są tam.
Co?
Trzymaj.
Co ruszamy?
Yy, sprawdzamy drogę do samochodu.
Dobra, trochę przeszło. Czekaj. Chodźcie, trochę przeszło. No, idziecie? Czekaj. Tu był drugi park, nie? O, wow. Sorry? Where is the uh, Disney uh, park parking to car?
Ah, the, the opposite side. Alors, just on the left side.
Yes.
Exit is on the left side.
Yes, because I left my car on the parking, yes.
Yes. When you when you are outside, go yes, go straight to the car park with the big moving escalator to the opposite side.
Outside? Yes, yes. It's there, yeah?
Yes.
Okay.
Left side, left side.
Thank you. Lenusz? Jesteś?
Tak. Musimy iść.
Ale nas pogoda spotkała. Lena.
Musimy iść.
Gdzie my jesteśmy w ogóle, ty?
Nie wiem. Aktualnie. Tędy nie szliśmy.
Nie szliśmy tędy.
Nie. Dobra, wiem gdzie. Słuchaj, powinniśmy tam iść. Prosto.
Tu, tu chyba przejdziemy, ty.
No. Nie, kochanie, szukamy parkingu. Bo jak wychodziliśmy... Michał.
Tu są te bramki tego ochroniarza?
Nie, Michał, jak w tą stronę.
Co?
Bo jak wychodziliśmy, słuchaj, w parkingu to mieliśmy studio po lewej stronie.
No mów.
A studio jest za nami. Jak teraz będziemy szli, to będziemy mieli po prawej. Idziemy źle.
Zgubiłem trochę. Gdzie my teraz jesteśmy w ogóle?
Musimy iść w prawo. W prawo.
Jakie prawo? To czyli gdzie? Do you speak English? Where is... Uh, I mean? Where is the uh, big parking on official parking Disney? Big parking? Yeah. On this way? Straight ahead, yes? Yes, on the right. On the right? On the left. Okay. Ten jeszcze lepiej. O.
Idziemy, tato?
Stoimy. Odpoczywamy trochę.
Wracamy do auta.
Szybko, opinie.
Super!
Która godzina?
Bo dwudziesta trzecia piętnaście, co?
Nie wiem.
Ale było warto.
<laughs> No dobra, ten pokaz świateł, to co dostaliśmy strzały, to nie był tego warty.
Ciężko pod koniec, ale warto.
Ten drugi w szczególności. Bo ten pierwszy był super, nie?
Ale miało, zapowiadało się dzisiaj na burzę dużo wcześniej, a cały dzień mieliśmy piękną pogodę, nie?
Tak. Ale gradem dostaliśmy trochę, nie? Po plecach.
Dostaliśmy. Ja w głowę dostałam.
No.
W butach chlupie ci też? <laughs> Jak ci się podobało? Ale tam w pewnym momencie powódź była, nie? O. Także jest pięknie. Na pewno jest, jest moc, nie?
No, wiem. Ale zobacz, już jest A G, więc już widzę A dziesięć. Możemy przejść pod dach parkingu.
Dobra. Tylko czekaj, przygotuję sobie kluczyki. Dobra. Ale leje. Chodźcie. Wow. Ja walę. Tutaj świeci się. Świeci się. Lena też kurtkę. Czekajcie, Lena, chodźcie, chodźcie. Do bagażnika. Już teraz jesteśmy bezpieczni.